Witam, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z FS-a 25 na mapce Szpakowo. No to jest ostatni odcinek ze Szpakowa, więc kończymy temat Szpakowa. Ostatnie sprzedaże, co tu mamy dzisiaj zaplanowane. Mam tutaj trochę zaplanowanych sprzedaży i kończymy po prostu. Posprzedajemy to wszystko, co mamy i kończymy przygodę ze Szpakowem. Zaczniemy tutaj standardowo od świnek. Od świnek, które tutaj mamy, świnki. Jakie to nie tam. Od których świnek, co tu mamy? No wiadomo, te mamy do sprzedania. Przenieść do przyczepy. Ok. Które jeszcze? A te tak samo weźmiemy. Ile ich jest, też przeniesiemy. Posprzedajemy je trochę, wejdzie coś nam jeszcze. Przenieść do przyczepy. Dobra, zostawiliśmy te najmniejsze, mamy ich tu trochę tych sztuk. Wiadomo, jedziemy tam na skup, tak jak zawsze. A poczekaj, te biegi już dawno nie grałem na tej serii, więc tak jak wam wspomniałem, kończymy serię Szpakowo. No, taką decyzję podjąłem. Tu też nie mamy co się skupiać na tej serii. Będzie 61 odcinek. Kończymy, sprzedajemy wszystko, co mamy. Tak jak wam kiedyś w którymś odcinku wspomniałem, że to ostatnia przebudowa, no i ostatni odcinek nadeszedł. Więc możecie mi coś podpowiedzieć, czy chcecie coś innego zamiast tego Szpakowo, czy zostajemy przy tym układzie, że WoW i Trzebuchowo zostaje na tapecie. Czy coś chcecie jeszcze więcej, dajcie znać w komentarzach. Ja postaram się to zorganizować, ale nic nie obiecuję. Dobra, no oczywiście tutaj zrobię cięcie, no bo wiecie, nie będziemy pokazywać w kółko tej samej drogi. Widzimy się na skupie. Dobra, już jesteśmy na skupie tutaj. Dzisiaj u pana sprzedajemy. Tak, pan dzisiaj czy pani? Czy to jakiś pan jest? Witam pana, ale pan ma wąsa. Dobra. Tutaj sprzedajemy. To będzie to tak. To sprzedajemy. Ok, to sprzedajemy. I te świniaczki sprzedajemy. Oczywiście troszeczkę pieniążków zarobiliśmy. Fajnie. No, też o Jezu. Staranowałem chyba pana, ale dobra. Tutaj ogarnięte mamy. No, taką decyzję podjąłem, że zamykamy tę serię. No szkoda, by można było jeszcze coś tu wymyśleć, ale to widzę, że nie ma oglądalności na tą chwilę, bo to w kółko robimy to samo, można powiedzieć, siejemy, zbieramy, sprzedajemy. <clears throat> Więc Więc zamykamy ten temat. No smutno trochę, no ale no cóż poradzimy. Dobra, i znowu widzimy się za jakąś chwilę oczywiście. No bo muszę dojechać do gospodarstwa. No i zobaczymy, co tam w kolejności będziemy sprzedawać. Dobra, już jesteśmy na gospodarstwie, ale aczkolwiek teraz widzę, że mamy cenę tu na sorgo i dlatego chyba miałem w tym momencie też sprzedawać sorgo, tak mi się teraz przypomniało. No i to teraz podjedziemy, mam nadzieję, że mam tutaj jako przyczepa to jest przygotowane. Sprzedamy sorgo, którego mamy sporo na stanie. To przyczepa jest, chyba jako przyczepa jest teraz. No, mamy trochę tego sorgo, podjedziemy, załadujemy, sprzedamy. No. No, musimy jeszcze ładniej podjechać. Tak, podjedziemy. Pszenicę mamy, jęczmień, owies, sorgo. Interesuje mnie sorgo. Zabierzemy się na raz. Nie pamiętam, jaka pojemność tego była. No, sorgo też taki nieudany tutaj u nas eksperyment u mnie na gospodarstwie, ale aczkolwiek co z tego wyszło, tak wyszło. Dobra. Ładnie, elegancko zasypiemy. Powiem wam, że chyba zaczynają mi struny znowu wysiadać głosowe. Gardło mnie boli niemożliwie. Teraz wziąłem trochę tabletkę. Mówię, no jest po prostu dramat. Chyba człowiek cały czas jakiś przeziębiony jeszcze, może ten zwany COVID gdzieś się zaatakował, no bo gorączki nic nie mam, ale osłabienie mam non-stop. Po prostu, no bo tutaj tak, powiedzmy tak, na hali jest ciepło, przejdziesz gdzieś w polarze, mimo że w polarze i gdzieś cię przewieje i miałem iść dzisiaj trochę do garażu posiedzieć, nie wiem, chyba pójdę tam w piecu, muszę iść co napalić, drzewa przygotować, posiedzieć, bo muszę ciągnik przygotować do orki, no jeszcze transportu zboża co mam, jeszcze muszę elektrykę sobie poprawić, no bo niestety trochę podłamałem się, bo nie wyszedł mój projekt dachu, o, nie zabierzemy się naraz. Niestety. Człowiek jak nie ma szczęścia, to nie ma szczęścia tam. Chciał coś dobrze zrobić, wizję miał taką, albo naprawdę. Za to, że tego sprzętu brakuje, żeby to zrobić, nie mam bladego pojęcia. Odechciewa mi się wszystko. Wszystkiego mi się odechciewa, wam powiem tak szczerze. Dobra, gdzie my mamy jechać w ogóle? Gdzie ten znacznik? Oj, nie w tą stronę jedziemy. Musimy zawrócić. Musimy zawrócić. Nie w tą stronę jedziemy. Więc nie wiem. Ja aż po prostu chyba sobie daję z niektórymi rzeczami spokój. No, bo po prostu jak coś nie idzie, to nie idzie. Nie lubię się poddawać, ale aczkolwiek po prostu trochę pieniędzy straciłem. Niedużo, ale straciłem. Ale te materiały i tak, i tak mi się nie zmarnują, bo wykorzystam je do czegoś innego. No ale wiecie tam. Jak ktoś nie ma szczęścia, to raczej sobie powinien odpuścić takie rzeczy, robić, tworzyć coś. No nie powiem, nie wszystkie moje twory wychodziły jakoś zrąbane, ale ten nie chciał mi wyjść. Nie wiem dlaczego, może po prostu ty Wizja była, wymagałem za dużo, a wyszło tak jak zawsze. Nie wiem, nie powiem wam, naprawdę. To jest ciężki temat. Dobra, mimo to, dobra, jedziemy sobie na ekologiczny bieg, rzucimy, żeby na obrotach tyle nie ciągnął, żeby nie hałasował. Tutaj, a tutaj jakąś orkę chyba mieliśmy robić jeszcze. A już wam powiem, dam sobie spokój z tą serią. Po prostu jak tak popatrzyłem, tak szczerze, oglądam Czarnego Pana, zapraszam naprawdę serdecznie na jego kanał. On naprawdę ma wizję. Ma wizję, jak te serie wychodzą, naprawdę scenariusz bardzo dobry układa, no pozazdrościć tylko. Ja mam też jakiś scenariusz, chcę ciągnąć tego według tego scenariusza, a nie zawsze mi wyjdzie to, co bym chciał. No i tak wychodzi, i tak ty chodzisz, się wkurzasz tylko i nic więcej. No taka prawda jest. Miałem jakąś wizję na to gospodarstwo, ale gdzieś w którymś momencie się zagubiłem i nie ma tej wizji. Ale za to, że za długo by to trwało wszystko po prostu. Nie wiem, no jednak 61 odcinek ciągnąłem tego, no to tak chyba też jakoś zbytnio się nie rozwinąłem do tej pory. No trochę przebudów było, trochę przebudowane zostało gospodarstwo, nie mówię, że nie, tak? Trochę maszyny, ale nie w tym kierunku chyba po prostu się udałem, jak powinienem. Tutaj panowie dalej robią. Mapka naprawdę bardzo fajna, szpakowo. Zachęcam do grania. Nie wiem, czy wyszła już ta wersja na peceta. Musiałbym zobaczyć, bo mówię, ostatniego miesiąca to praktycznie na farmingu nie przebywałem. Tam jakieś patche były, tutaj akurat fajnie z tego wyszło, że ten patch kolejny chyba wpadł, coś takiego. Zaktualizowałem kilka modów, no ale powiem wam, że jakoś tak tą przerwę od tego farminga zrobiłem. Później do tego WoWa zacząłem wrócić. Moim zdaniem no WoW mniej wymaga takiego przygotowania się, można powiedzieć, no bo tam wchodzisz, grasz, bo to jest sieciowa, tak, gra. Ale tam tak samo, no jak na razie, no wiadomo, no 13 tysięcy, bardzo ładnie. Tam jeszcze resztki są, ale to już później sprzedamy, teraz podjadę później już raczej nie sprzedam ich. Albo jeszcze sprzedam. Za pamięci. Jeszcze może posprzedajemy to wszystko, też jakieś cięcia porobię pod to, co mamy w silosie, bo później na grudniu dopiero mamy coś dobrego do sprzedaży. Posprzedaję to wszystko, co mamy, zobaczymy, ile nam się udało za ten sezon pieniędzy ściągnąć. Oby tam jakoś jak najwięcej. Warzywka też mamy, a to poczekam po prostu do grudnia, to jeszcze to sorgo sprzedam. No i cóż, widzimy się znowu za chwilę, no bo na tą chwilę już w listopadzie nie mam co zbytnio sprzedawać, ale z warzywkami poczekam po prostu jeszcze na grudzień, przewinę. Sprzedam sobie to sorgo, co teraz jest w dobrej cenie, a później resztę w grudniu, więc poczekajcie, może akurat nas zaskoczy i będzie śnieg, ale mało prawdopodobnie, że tutaj w grudniu nam wpadnie śnieg. Ale no cóż, możemy zobaczyć, więc ciekawie, widzimy się dosłownie za chwilę.
Dobra, widzimy się już na grudniu. Jednak śnieg jest zapowiadany, ale jeszcze nie spadł. Tutaj mam tą... Muszę wyłączyć to, bo ustawiałem, więc wyłączę. Mamy sałaty załadowanej i zobaczymy, gdzie jest ta sałata droga. Mam już 16 tysięcy litrów sałaty. Wam powiem tak szczerze, puściłem pracownika, że mi to resztę sprzedał i on dojechał i wrócił. To jest dopiero. Jednak faktycznie to działa. Ale dobra. Sprawdźmy, gdzie będzie najlepsza cena za sałatę o tej porze roku. Sałata, sałata. Sałata, sałata. Kapusta pekińska to nie. To nie, to nie. Sałata. No, gdzie tu jest najlepsza cena na tą chwilę? Szpak Trans. Tutaj chyba, na tym jest. Na tym jest lepsza. To jest tam, co chyba dobudowałem, tak mi się zdaje. Ale zaraz się przejdziemy, zobaczymy. Przejdziemy się ostatni raz tutaj tym wynalazkiem. No ale dobra tam. Dojedziemy, sprzedamy i będziemy kończyć tą serię. No, ale pracownik mnie nie zawiódł. Jest dobrze mapa szpakowo zrobiona, że po prostu dojechał do celu i wrócił. Więc wam powiem, że naprawdę fajnie. Tak, bo sprzedajemy to, co mamy do sprzedania. To gdzie to targowisko? Nie, ten drugi punkt. To jest ten punkt, co dostawiłem, żeby można było sprzedawać karmę dla świn, dla tych świnek. Jak za dużo bym wyprodukował, to jest tutaj. No co, to nie chce sprzedać? No chyba sprzedało. No to ładnie żeśmy zarobili, fajnie. Tak, wyjedźmy stąd. Po ścianie tam, co tam. Dobra. Może go puścimy, żeby dojechał mi do celu. Zobaczymy, może nic się nie odwali. Otwórz pracę. Pokaż mu przejazd. Żeby dojechał mi tutaj chociaż. O. Zobaczymy, czy się ruszy. Ja sobie przesiadł tutaj do ciągnika. I co tu do załadowania mamy? Kolejne. Co tu jeszcze mamy? Co nam tu jeszcze zostało? Do sprzedania. Słomy nie będziemy. Pszenica. No, pszenicę teraz mamy dobre ceny. Gdzie będzie najlepsza cena? Tutaj. To będziemy do tego miejsca jechać. To miejsce jest tam gdzieś. Tak, pokażmy, gdzie to by to miejsce dokładnie będzie. A, tutaj też. A, no to dobra. Jak tak jest, to fajnie.
Dobra, pszenicę. A ile mamy tej karmy w ogóle dla zwierząt, dla tych świnek? Dziwne jakieś anomalie tutaj są. To stąd mi zabrało pszenicę? Ale pojebane to jakieś widzę. Ta fabryka. Czemu stąd pszenicę zabrało? Nie wiem, ale mamy... Ło, karmy mamy dużo dla świń. Dziwne jakoś to. O! Widzi ta gnoja? Ja nie wiem, tu coś z tą oborą to się buguje. No tu świnie, jak nie z jednej strony, to teraz tutaj śpi. Dobra, coś im jeszcze dosypujemy do jedzenia. Możemy im coś dosypać. Pokarmu mają gdzieś, a bo tu się chyba cały czas dosypuje, ta. To jest dopiero, to mi się zdaje automat. Może automat z tego zrobić, ale dobra. Chyba tamten nie przyjedzie. Mi się zdaje, pracownik chyba zagubił drogę. Dobra. Bo gdzieś się rozwalił. No ale zaraz zobaczymy, zawrócimy, pojedziemy, będziemy jechać w tamtym kierunku. Może go spotkamy? Nie, mi się zdaje, że on nie przyjedzie. Teraz na odcinku nie pokażę, że działa poprawnie. No jakby to inaczej było, tak? Stoi, może nie może wykryć znowu jakiejś ścieżki, coś tam. Albo gdzieś kolizję zrobił. Wszystko możliwe. Wszystko możliwe w tych czasach. O, bałwanki już stoją. Dobra. Powolutku dojedziemy i będziemy kończyć ten odcinek. Ostatni z tej serii sprzedażami. Oczywiście zakończymy ten temat. No stoi dalej na pewno. A jak? <laughs> Nie pierdolę. Przy drodze już ustawiony, żeby jechał, on nie pojedzie. Porażka nie raz. Przejedziemy? Przejedziemy. Dobra, tutaj mamy zajechać, tak? Tu z tyłu jakiś skup jest. Tutaj, ale tak dziwnie pokazuje. Dobra. Tutaj zajedziemy, wysypiemy.
Dobra. Niech się sprzedaje. No nie pojedzie, patrz, muszę go na drogę wyciągnąć. Stoi przy drodze. No nie pojedzie. Po prostu to jest niesamowite. Masz jechać. Określ miejsce docelowe. Tutaj i tutaj. Teraz pojedzie. Albo i nie pojedzie. Teraz się chyba korek zrobił. No dobra, coś tam za tą pszenicę żeśmy zarobili. No teraz korek będzie. No. Teraz stanął, to nie ani w tym, ani w tym nie pojedziemy teraz. Dobra, ja uciekam, to się zrestartuje ten ruch, taką mam nadzieję, może kiedyś przyjedzie. No, aż tutaj sarna patrzy. Ale dobra, tam już. No mogę jeszcze na zakończenie jeszcze ten, sprzedać jedną przyczepę tej karmy, zobaczyć, czy by nam się to opłacało na dłuższą chwilę. Te ziemniaki, to wszystko, żeby częściowo tutaj i częściowo sprzedawać, to jeszcze załadujemy przyczepę. Przyjedziemy tu do celu. Tutaj, tu gdzie byliśmy, do tego co tam sprzedawaliśmy tę sałatę. Zobaczymy właśnie. Zobaczymy, jak to by się rozwinęła sytuacja. No ale tam, dobra, mamy piękny grudzień. Śniegu jeszcze nie widać. <clears throat> Tam się świnie automacie cały czas karmią, więc naprawdę to jest takie jakby Bóg po prostu był z tym wszystkim związanym. A dobra, już tam nie będę tym rozważał. Dobra. Ja się świetnie bawiłem na tej serii. Ten początek był fajny, później trochę rozwoju i ten 61 odcinek naprawdę bardzo fajnie. Dobra, no tutaj jest jakiś też połączony, dobra. Zobaczymy, jakby to nam się opłacało sprzedać za tyle litrów. Czy byśmy dobrze wyszli na tym. Abym kontynuował tą zabawę. Trochę poworkował. Miało być workowanie, ale doszłem do wniosku, żeby było bez sensu workowanie. No i tak wyszło. Tamten dalej stoi jeszcze w tym korku na pewno. Dobra, ja wyłączę ten ruch kochany. Gdzie ten ruch był wyłączany? Poziom trudności. Ruch wyłącz, bo widzę, że on nie dojedzie. O, ja też gdzieś wjechałem, chyba na chwilę tylko na słupie zawisłem. Zjechałem na pobocze, nie zahamowałem, tak wychodzi później. No i jedź do przodu.
Dobra, powolutku dojdziemy. Ciekawe, czy on będzie jechał, czy nie będzie jechał. Jestem ciekawy. Powinien zacząć ruszać, moim zdaniem. No ale dobra, zobaczymy. Czy on tam stanął, bo za długo stał i się wyłączył po prostu i ma wywalone, żeby jechać do celu. Też tak może być. Pewnie, że stoi, jeszcze nawet nie ruszył. A. O, coś jedzie. Jednak ruszył. Jednak ruszył, jedzie do celu, więc chociaż jeden plus. Ruch wyłączony, on co dojedzie do celu, to najważniejsze. Dobra, my tutaj sprzedamy, bo tutaj jedynie punkcie mogę sprzedawać, to... Dobra. I zobaczmy, czy by to było opłacalny interes. No, można powiedzieć, żeby był chyba. No, powiedzmy, że to by był dobry dochód. Trochę część dla świnek, część tutaj na sprzedaż. Więc z 12 tysięcy litrów zarobić 30 tysięcy litrów, jeszcze tutaj premię, no to wam powiem, że to by był dobry interes. Produkcja paszy. No, naprawdę by był dobry. Ale dobra, przetestowałem na koniec tej serii, no to by się ładne pieniądze natrzepali na tym. Ale no dobra. Jest, było, minęło, wykonał zadanie, więc tą ostatnią drogą żegnam się z wami i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z FS-a i z WoWa oczywiście. Zapraszam was serdecznie.